소희야, 큰일 났어. 큰일 났어. 봤어? 뭐야? 와, 와. Hej wszystkim, tu Pyra w Korei i dzisiaj wybieramy się do teściowej. Mieliśmy być na Chuseok, nie byliśmy i nastała najwyższa pora, żeby odwiedzić teściową. I pech chciał, że dzisiaj po prostu leje jak z cebra. Zanim jednak pojedziemy, chciałam wam coś pokazać. Widzicie to za mną? Chwaliłam się już na Instagramie, ale pokażę wam teraz na vlogu. Nareszcie powiesiliśmy nasze prezenty od fanów. To jest mapka oraz podpisy, które dostaliśmy podczas spotkania, spotkania z Pyrą i Taejinem w Poznaniu. Zresztą to wszystko są prezenty od fanów właśnie na spotkaniu. My włożyliśmy to w ramki, oczywiście można tego użyć jako bombki na choinkę. Zobaczcie. A tutaj prezent nasz ślubny y, też powiesiliśmy razem, żeby wszystkie rysunki były o tak. <laughs> 너무 귀여워. <laughs> 괜찮은데? 나 삼겹살 괜찮지? 왜?
그냥 물어봐.
아, 소희 너무 귀여워.
제가 저러고 돌아다니는 애인데? 네, 맞아요.
<laughs> 비 와서 그래요.
응, 얼굴이 표정이 지금 불만이 가득합니다.
<laughs> 응, 안 좋아.
팔만 삼천 원어치. 어제 진짜 오래간만이에요.
네, 오랜만에 왔어요, 진짜로.
<laughs> 세상에 진짜 불만 많아. Kupiliśmy dla teściowej dużo samgyeopsalu, czyli boczku oraz shine muscat, czyli winogrona zielony. Te winogrona, które tu widzicie, tego nie ma jakoś dużo. Może dwa kilo, może mniej. siedemnaście tysięcy.
잘못해, 잘못해.
소희!
소희?
아, 귀여워.
소희가 보려면 나도 같이 놀아야 돼.
<laughs>
아, 힘들어.
오. Good morning.
Evening.
Good morning.
Evening.
Evening이야?
아, Afternoon.
Afternoon이, afternoon이지?
아니야, evening인 것 같아.
아, 뭐, 뭐라고 했는지 알아? 이쁘니.
아,
<laughs> 나한테 이쁜이라고. 아니었어, 역시. 역시 아니었어.
Evening은 여기 있지. Evening?
아니, 진짜 어이없어.
왜?
그러니까 좀 의심스러워서 나한테 그런 적이 없는데. <laughs> Wiecie, gdzie jesteśmy?
그쵸. <laughs>
Jesteśmy przy stacji, którą nam budują i cały czas nam budują. I ja nie rozumiem, już jest październik, a tu stacja cały czas... No tak. Rzeki Han to w ogóle nie widać. Nawet się nie chcę sfokusować za bardzo. O, tam jest rzeka Han.
우와. 너 뭐지, 소희?
빨리 빨리 문 열어.
못 써, 못 써. 소리 좀 크게.
<laughs> 아, 좋아해.
아이고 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 아이고.
아, 좋아해.
안녕.
들어가, 들어가. 소희 들어가. 들어가자, 들어가자. 안녕하세요.
이게 이십구만 구천 원짜리더라고.
뭔데 그렇게 비싸?
오.
아니 나 회사에서
응?
이거 회사에서
회사에서
오.
제일 비싼 거 했어요.
그 뭐야 리스트 신청을 뭐야 해라고 봤는데 이게 제일 비싼 거야.
응.
이십구만 구천 원.
이거 뭔가
오.
여기는 계란찜 같은 거 해도 되고.
여기 찌개 같은 거 아니야?
제 거, 제 거 과자지.
과자? 응.
어, 이뻐라.
그지, 이쁘지. 걔는 똥개가 최고지.
<laughs> 게요. 이것도 조금씩 조금씩.
아유, 요것도.
음, 네, 이거 먼저 주시고 다음에 더 드릴게요. <laughs> 소희, 할머니 봐봐. 할머니 봐봐. 어이? 뭐지? 벌써 많이 먹어서 별로 관심도 없는데 소희가? <laughs> 할머니 그냥 통째로 주시고. <laughs>
그렇게지.
아이, 소희 일어나지 않아 진짜 이제. 어, 아 진짜.
안심.
I teraz w tym momencie tutaj już mamy na straży Sohee. Tutaj mamy ryż, a tutaj boczek. Prawda, Sohee? O, oh my god.
이거는 저거.
음, 맛있겠다.
야, 이거 태진아, 이거 된장.
왜?
와, 맛있어.
맛있겠다.
이건 뭐야?
고추장.
아, 고추장.
응. 어머, 맛있다.
어,
음, 맛있어, 맛있어.
너무 맛있죠?
음.
음,
파도 다 익고
음.
음.
파가 맛있겠다.
너무 맛있어.
이 된장 몇 년 된 거예요?
팔 년.
<gasps> 육 년이요? 우와, 대박.
봐봐요, 삼겹살 맛있다. 얼마나.
응.
엄청 맛있어요.
음,
여기는 진짜.
음,
그럼 우리가 오랜만에 먹기도 하고 삼겹살도 여기 괜찮아.
음. 근데 우리 정육점 진짜 다른 다른 거기도 사봤는데 우리 동네에서 여기 이 아저씨들 제일 맛있는 고기 팔아요.
음, 음. 어, 먹어.
먹어보지.
음, 음, 음. 너무 맛있어.
음.
손,
<laughs> 주다 말았어.
손,
주다 말았어.
손, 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 손. 아,
이제 많이 먹어서.
아, 많이 먹.
<laughs> 아, 뭐, 많이 먹었던 것 같아.
아니요, 몇 입 안 줬어.
할머니도 간식 많이 주고. 네, 잘 먹었습니다.
음, 음. 나도 잘 먹었다.
<laughs> 자, 이거 뭐야 이게? 먹자마자 뭐야 이게 여기? 응?
앉아 있어요.
이거 앉아 있는 거야?
네.
오빠가 앉아 있는 거야?
목이 앉아 있잖아.
<laughs> 이...
소희, 소희도 누워 있잖아요. 왜 나한테만 뭐라 그래요?
나 뭐야, 앉으라고 했잖아, 먹고 나서.
앉아 있다고.
이거 어쩌...
<laughs> 앉아 있는 거예요.
아, 진짜.
아니야, 앉아 있는 거예요.
아, człowieku widzicie?
아, 괴롭히지 마. <laughs>
와, 뭔가 이쁜데?
그만 가.
와.
아, 잠깐만.
<laughs> 느낌 있네? 이렇게 보니까 느낌이 있네. Pada deszcz, ale tak czy siak przyszliśmy trochę na spacer z Sohee, ponieważ no cały dzień w domu, wiadomo. Jesteśmy na górze. To jest dzielnica, która nazywa się Miadong. Tutaj kiedyś mieszkaliśmy. Jak słyszycie, pada deszcz. I e, ta góra tutaj, tak wyglądają góry w Korei w ogóle. Są bardzo zalesione. Ona się nazywa Opesan. Normalnie sobie w Seulu jest taka górka, taki las i luzik. Sohee bardzo, bardzo lubiła tę górę, uwielbiała po niej chodzić, zawsze była szczęśliwa. Teraz też wygląda na dosyć szczęśliwą. Sohee? <laughs> Napotkaliśmy problem w postaci Sohee nie chce iść. Po prostu wdycha sobie powietrze z lasu, stoi na ławeczce. No i nie ruszamy z miejsca, nie? Sohee, 가자. Sohee!
싫어 빨리. 아,
가자, 가자, 빨리. 비 온다. 와! <laughs> 가자. <laughs> 야, 이거 봐.
음.
여기, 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 여기 봐.
아, 마운틴도.
<laughs> 가자. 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 갔어. 가자. 와. 아, 여기 있어.
어? 아, 오빠 찾았어요. 오빠 찾았어요.
Ciekawostka. Taejin mi się na tej górze oświadczył. Gdzieś wśród tych drzew, ale dokładnie nie wiem gdzie. 아이고, 휴. <laughs> 어, 너무 귀여워. 아, 기분 나빴겠지, 소희?
가자.
가자. 가자. 아, 너무 이뻐.
안 돼, 안 돼, 안 돼. 못 일어나.
<laughs> 아직은. <laughs> 아, 귀여워. <laughs> 아, 귀여워. 어허.
됐어.
소희, 소희. 일로 와봐. 일로 와봐.
어우, 씨, 돼지 많이 먹었고 살찐 것 봐.
<laughs> 휴. 아, 귀여워. Tak jak widzieliście po Sohee, która miała wycierane łapeczki, dotarliśmy do domu. A ja idę teraz do Daiso po parę dupereli. No i taki mamy deszczowy dzień dzisiaj. I być może, jak wiecie, w Korei w dni deszczowe je się czony, czyli takie placki smażone. Trochę takie naleśniki, trochę placki. W każdym razie my dzisiaj nie jemy. Dlaczego? Bo się objedliśmy tym samgyeopsalem, czyli boczkiem. Już chyba kiedyś mówiłam, dlaczego się je te placki. Dlatego, że one mają taki specyficzny dźwięk, który brzmi jak spadający deszcz, jak się smażą. Ale myślę, że boczek jak się smaży, to też podobny dźwięk wydaje, więc na jedno dzisiaj wychodzi. <laughs> Wróciłam do domu, a tu Taejin robi różne rzeczy, więc zostawmy go. A ja wam pokażę, co kupiłam.
Jej. W Daiso, jak widzieliście, kupiłam gąbeczki do makijażu, takie dwie różne. Zobaczymy, jaki będzie efekt. tysiąc wonów za dwie sztuki. I taki oto pędzel do podkładu. trzy tysiące won. W Olive Young kupiłam z Banila Co primer klasyczny, który wygładza skórę. Będzie totalnie bez skazy, według tutaj opakowania. Mam z tej samej firmy taki sam primer, tylko hydrating, czyli nawilżający. Kupiłam przez przypadek, a chodziło mi o ten, więc kupiłam jeszcze raz. Pędzle do cieni do powiek. Takie.
우.
Uuu, tydzień już się dobiera. A tutaj z Holika Holika w ogóle też jest w Olive Young bronzer. I była taka promka, że nie dość, że była przecena, to jeszcze do tego dodawali też pędzel do bronzera. Dlatego tydzień krzyczał uuu. Już wam pokazywałam kiedyś na Instagramie, ale mam fazę straszną na te buły z kremem, które są dostępne w Pioniedziomach, czyli sklepach całodobowych C U. One są z Yonsei Uyu. Ten jest y, krem zwykły, ten jest czekoladowy. I jeszcze kupiłam taką dziwną rzecz, czyli z tej firmy, wiecie, co robi te migdały smakowe, Honiboto na przykład tutaj jest. Takie ciasteczka ryżowe. Zobaczymy, jak to smakuje. 이렇게 생겼어. 모르겠어.
거먹!
왜?
하나 먹기 싫고 나 <laughs> 아니 맛만 볼라 그랬는데.
음, 아빠 하나 먹어. 모르겠다 진짜. 허니버터 맛이 안 나는 것 같아.
버터 냄새나.
<laughs> 뭐? 버터 냄새 난다고? 음.
그거 달아.
뭐 엄청 달지 않아.
살떡이지 뭐 그냥.
Dzisiaj zjemy czekoladowe. Czekoladową bułę. Mmm. Teraz patrzcie, jakie to jest wielkie. Wow. Tu krem z niej wyłazi nawet. Teraz wyciągamy tę bułę. Wow. Patrzcie, jaka wielka. Uuu.
우.
<gasps> Patrzcie, ile kremu. Mm.
칼로 자르는 것보다 이게 훨씬 맛있어 보이지.
O, 그러네. I tu na dole są takie... Mm, to jest czekolada na dole po prostu. Choco chip. Mm.
음.
잘 먹을게.
삼겹살 그렇게 먹고 또 들어가?
Mhm. 너무 맛있다.
맛있게 드세요.
음.
맛있게 드세요.
I tak, moi drodzy, kończy się ten deszczowy dzień i jakoś tak zauważyłam, że większość moich vlogów kończy tutaj na sofie. Nazwijmy to tradycją. 오빠 삼겹살 맛있게 드셨죠?
한 마리 먹었어.
한 마리 먹었어. <laughs> Także mam nadzieję, że wam się podobało.
얘도 한 마리 먹었어.
Taejin mówi, że Sohee też dzisiaj zjadła jedną. A, ipo. No, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach i pa pa!
빠빠.